Ò tim, jak toczk stracył zdrok. Czedës, czej toczk jesz widzôł i béł baro snôżi, razã z wieszczówką skôkôł w lese pò drzewach. Wieszczówka bëła baro żôrgòwnô i zbiéra so òrzechë na zëmã, sësziła grzëbë i zakòpiwa je w bidelkù w zemi. Mia równak krótką pamiãc. Nigdë nie wiedza, dze mia co zagrzebóné. Toczk béł baro zgniłi jak twórz i nick nie gromadzył na zëmã, ale za to miôł dobrą pamiãc. Òb zëmã chòdzył blós i wëgrzebiwôł to, co wieszczówka so zebrała, i tim sã żëwił. Za karã Pón Bóg rzekł do niegò: „Nie bãdzesz miôł zdrokù, żebës nie widzôł, dze wieszczówka chòwie swòje skarbë. Nie bãdzesz téż ju skôkôł pò drzewach, leno bãdzesz cãżkò rił w zemi i szukôł so żëwnotë”.